Hej!
No i witamy z powrotem w naszym,
Kolejnym, że tak to nazwę, druciarstwem z naszej strony będzie przykrycie przewodów i osłon, przewodów hamulcowych, tak?
tak, jakiś, tak, no ja nie wiem, co za tworzywo, dlaczego, ja nie, nie widziałem jeszcze czegoś takiego, no nie wiem.
Plastikowa rurka jakaś.
No i dziwnie, okropnie to wygląda w sumie
Tak, będziemy ją przykrywać z tej i z tej strony i mamy do tego osłonę na kable.
na kable, która do tego nie służy oczywiście.
Rzekomo, tak, rzekomo y, niepalne.
Trochę jednak palne,
Sprawdziliśmy. Trochę palne.
ale jest na tyle daleko i tak mały silnik dwieście pięćdziesiąt, więc nie ma takiej temperatury. Nie powinno się nic wydarzyć. Będziemy monitorować temat na bieżąco.
No. I Adrian bierze się do pracy.
Razem się bierzemy do pracy. <laughs> Dobra. Jeszcze chyba co, to zobaczymy sobie ten kawałeczek. Czy w ogóle damy radę ten cokolwiek przykryć. Damy trochę więcej, w razie czego się utnie. Ze względu na to, że to hamulce, no to trzeba będzie uważać z tymi nożyczkami. Dobra, pokażesz na kamerze?
Mhm.
Tą stronę, a tamtą. Nie powinno nawet to odlatywać, całkiem dobrze to, to trzyma.
Jest dla porównania.
Mhm.
Super. Skończyliśmy naszą ciężką pracę.
<laughs>
<laughs> Na przewody z osłoną założyliśmy osłonę na kable o grubszej średnicy. Na przewody bez osłony mniejsza średnica. Praca fajna, przyjemna, bardziej zabawa niż praca.
Pokażemy.
Adrian pokaże, jak to wygląda.
Myślę, że estetycznie wyszło niż było.
Z całą pewnością.
No i pozostaje go upiększyć, czynić kolejne kroki i działać. Nie, Kajson?
Jak będziemy coś robić, to pokażemy. <laughs>
Oczywiście, że tak. No i co? I niedługo motoparka dalej będzie jeździła i działała. Tyle od nas, do zobaczenia.
Hej!
Hejka.